Objęłam mandat poselski.
Turystka polityczna, turystka partyjna.
Konfederacja nie jest klubem dla karierowiczów, dla bezaktualnego przedziału politycznego.
Obrotowa posłanka, która częściej zmienia partię i poglądy niż firanki w domu.
Czuję się członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
Ja się mogę czuć na przykład trzykrotnym noblistą, ale no niestety nim nie jest.
Pani Monika Pawłowska po kilkumiesięcznej przerwie wraca do Sejmu.
Objęłam mandat poselski. Jestem po krótkiej rozmowie z panem marszałkiem. Czuję się członkiem Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście po ślubowaniu będę chciała przystąpić do klubu.
Pani Monika w 2019 roku była działaczką partii Wiosna. Po dostaniu się do Sejmu z list SLD przystąpiła do klubu parlamentarnego Nowa Lewica. Następnie przeszła do Porozumienia Jarosława Gowina i parę miesięcy później została członkinią Prawa i Sprawiedliwości. Startując w ostatnich wyborach parlamentarnych z list PiS, nie dostała się do Sejmu 10. kadencji, ale los się do niej uśmiechnął. Pani Monika postanowiła objąć mandat po pośle Mariuszu Kamińskim wbrew rekomendacji ze strony władz Prawa i Sprawiedliwości. W styczniu bieżącego roku poseł PiS Piotr Muller powiedział: objęcie mandatów po Mariuszu Kamińskim i Macieju Wąsiku to indywidualna decyzja, ale rekomendujemy, żeby nie uczestniczyć w procesie, który nie ma podstaw prawnych. Naszym zdaniem ich mandaty poselskie nie wygasły. Prezes PiS Jarosław Kaczyński nie krył rozczarowania postawą pani Moniki.
Nie ma, proszę państwa, 461 posła w Sejmie. No, to jest non est.
No ale pani posłanka czuje się posłem.
Wie pan, ja się mogę czuć na przykład trzykrotnym noblistą, ale no niestety nim nie jest. To są wszystkie osoby, które wyszły z innych partii. No i okazało się, że to był błąd.
Przygarnęliście ich.
W sumie to zabawne, że prezes Kaczyński jest zaskoczony. Przecież pani Monika w zeszłej kadencji Sejmu nie wypowiadała się o jego partii zbyt pozytywnie.
Kolejny raz pokazujecie Państwo, na co was stać. Stać was na załatwianie tylko waszych partyjnych interesów. Swoją drogą nie wiem, czy ktoś jeszcze nabiera się na tę maskę pod tytułem dbanie o interes narodowy. To wszystko pokazuje, w jakiej desperacji jesteście, żeby zapewnić stołki dla swoich i żeby wasza chwiejna koalicja nie rozpadła się jak domek z kart. Żałosne, małe i podłe, takie jak wasze polityczne standardy. Szanowni Państwo, nie wszyscy załapią się na ciepłą posadkę w waszej partii, na przykład w ramach rekonstrukcji rządu. Wy macie dobrze. Po co przejmować się gorszym sortem? Kpiną jest, jak traktujecie Polaków.
No i nie wspomnę o tym, że poglądy pani Moniki są często sprzeczne z poglądami polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Czy pani jest za liberalizacją prawa do aborcji?
Tak.
Czy pani jest za tym, żeby procedura in vitro była finansowana z budżetu państwa?
Myślę, że tak.
Pigułka dzień po?
Tak, i trochę mnie oburza, że w XXI wieku dyskutujemy na ten temat.
Związki partnerskie powinny być uregulowane?
Związki partnerskie.
Tak jest.
Tak.
Rzecznik PiS Rafał Bochenek napisał: Pani Monika Pawłowska przyjęła 461 nielegalny mandat. Mandat, którego de facto i de jure nie ma. Wide artykuł 96 Konstytucji. W związku z powyższym jako PiS nie możemy jej przyjąć do naszego klubu parlamentarnego. Poseł PiS Piotr Muller, dopytywany o to, czy pani Monika Pawłowska zostanie wyrzucona z partii, odpowiedział w ten sposób. Jest członkiem partii, faktycznie. To działanie było inne niż to, co było rekomendowane, więc nie wykluczam, że takie postępowanie się rozpocznie. Wydaje się, że pani Monika Pawłowska nie postąpiła według zaleceń wydanych pewnie przez pana Jarosława Kaczyńskiego, ponieważ najwidoczniej sama poczuła się zdradzona. 17 lutego pani Monika pochwaliła się na Twitterze, że otrzymała pismo od marszałka Sejmu dotyczące objęcia mandatu poselskiego po Mariuszu Kamińskim. 2 dni później poseł Przemysław Czarnek powiedział: tylko od pani Moniki Pawłowskiej zależy to, czy skorzysta z zaproszenia marszałka Szymona Hołowni do objęcia 461 mandatu w Sejmie, czy też będzie kandydować do Sejmiku Województwa Lubelskiego. To będzie wyłącznie jej decyzja. Jak się okazuje, te kandydowanie w wyborach samorządowych nie było za bardzo ustalane z panią Moniką.
O tym, że kandyduję do sejmiku, dowiedziałam się z Jawnego Lublina, że jestem jedynką w Chełmie.
Czyli dowiedziała się pani po fakcie z mediów.
Tak.
Słyszałem też o wysokiej funkcji w województwie. Mogła pani zostać wicemarszałkinią tegoż sejmiku. No, to nic, tylko dziękować Przemysławowi Czarnkowi.
Panie redaktorze, ale po pierwsze to nie jest bazarek, żeby mówić, czym mogłabym zostać, a czym nie. Po drugie, Przemysław Czarnek ze mną na ten temat w ogóle nie rozmawiał.
Z drugiej strony pani Pawłowska stwierdziła, że przyjęła ten mandat, ponieważ pan Kamiński podobno ma wziąć udział w eurowyborach i ten mandat i tak by utracił.
Ja osobiście bardzo cenię sobie ministra Kamińskiego. Jako człowieka ma wysoką kulturę i mam nadzieję, że no, z Państwa doniesień to wiem, żeby była jasność, że będzie startował do Europarlamentu. Jeśli będzie startował z Lubelszczyzny, zrobię wszystko, żeby miał ten mandat.
Po pierwsze, nie ma pewności, że pan Kamiński w ogóle weźmie udział w tych wyborach. Po drugie, nie wiadomo, czy zdobędzie mandat do Parlamentu Europejskiego, a po trzecie, nie lepiej było poczekać do eurowyborów i zgarnąć mandat do Sejmu w momencie, kiedy pan Kamiński dostałby się do Parlamentu Europejskiego? Tak naprawdę wydaje się, że pani Monika od dawna miała taki plan, którego konsekwentnie się trzyma Ponieważ jeszcze w grudniu zeszłego roku mówiła: bardzo ciężko pracowałam w kampanii wyborczej na ten mandat. Jeżeli wszystko odbędzie się lege artis, czyli mandaty panów Kamińskiego i Wąsika wygasną, a ja otrzymam zapytanie, czy chcę go objąć, to tak, przyjmę go. Myślę, że tego oczekują moi wyborcy. Co do przyszłości pani Moniki w Sejmie, to obecnie wygląda na to, że żadna partia jej nie chce.
Turystka polityczna, turystka partyjna, w regionie zwana jako obrotowa posłanka, która częściej zmienia partię i poglądy niż firanki w domu, obejmie mandat po panu Kamińskim. Gumowy kręgosłup pani Pawłowskiej nie zawiódł tych, którzy ją znają. Oszukała Lewicę, oszukała Kaczyńskiego, można powiedzieć, straciła poglądy, partię, kręgosłup, takie nemopolityczne.
Pan Miłosz Motyka z PSL, zapytany, czy Monika Pawłowska może wejść do klubu Trzeciej Drogi, stwierdził krótko: nie wyobrażam sobie.
Nic mi nie wiadomo, żeby pani posłanka Pawłowska miała zasilić nasze szeregi.
A gdyby tak się miało stać, przyjęlibyście ją, gdyby ona zgłosiła akces?
No to decyzja prezydium klubu, ale raczej dość chłodne nastroje wobec takiego transferu, z tego co wiem.
Jasne, pana zdaniem.
Katarzyna Kotula z Lewicy napisała: jedno się nie zmieniło. Pani Moniko, jakie ma pani poglądy? Wszystkie. Monika Pawłowska, posłanka niezależna od honoru.
Czy Monika Pawłowska ma szansę być może zostać przyjętą do klubu Konfederacji, jeśli wyraziłaby taką wolę?
Panie redaktorze, zacznę od ostatniej kwestii, bo pan się sam uśmiechnął, zadając to pytanie. Konfederacja nie jest klubem dla karierowiczów, bez aktualnego przedziału politycznego. Jeżeli ktoś był na lewicy, w PiSie, teraz znów myśli o aliansie z obecną władzą, to nie jest ktoś, kto by pasował do nas, naprawdę nie. Życzę pani Pawłowskiej wszystkiego dobrego, natomiast niekoniecznie u nas.
Jedyne, co przychodzi mi na myśl, to że panią Monikę pod swoje skrzydła weźmie Kukiz 15. No chyba że jakaś partia jednak się wykruszy i weźmie ją do siebie. Chociaż pani Monika twierdzi, że do żadnej innej partii poza Prawem i Sprawiedliwością nie dołączy.
Nie dołączy pani do klubu Trzeciej Drogi, nie wróci pani do klubu Lewicy.
Nie. Nie, do żadnej. Ale panie redaktorze, to jest jakiś absurd.
Chciałbym to tylko raz na zawsze przeciąć.
Momencik. Nie, nie będę w żadnym innym klubie.
Będzie pani posłanką niezrzeszoną.
Jeżeli nie przystąpię do klubu Prawa i Sprawiedliwości, będę posłanką niezrzeszoną.
W mojej opinii, jeśli pani Monika będzie miała w tym interes, to jednak dołączy do jakiejś partii. Może to być za tydzień, za miesiąc, za rok, a w skrajnym przypadku niedługo przed wyborami do Sejmu. Jakie jest wasze zdanie na temat decyzji przyszłej posłanki na Sejm RP, pani Moniki Pawłowskiej? Odpowiedzi zostawcie w komentarzach pod nagraniem, dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.